Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. PowerQuery, odcinek drugi, łączenie kolumn z danymi. To rozwiązanie, jakie Ci chcę przedstawić, jest autorstwa Oza du Soleil i tutaj masz dane do filmu, jakbyś chciał poznać tak sposób myślenia Oza na temat właśnie tego rozwiązania, tego zadania. Bo o co chodzi? Tak, tu mamy dane dla poszczególnych sprzedawców, tak, produkt i ilość sztuk tak sprzedanego tego produktu. W każdym bądź razie chodzi o to, że potrzebujemy te dane połączyć, złączyć w pojedyncze, tak tutaj akurat dokładnie dwie kolumny, bo jak są w takiej postaci, są bardzo trudne do analizy. No i potrzebujemy te dane połączyć. No przy takiej małej ilości Ctrl C, Ctrl V byłoby łatwo, ale my chcemy tak wykorzystać PowerQuery, żeby nasze rozwiązanie było dynamiczne. I OS tutaj naprawdę tak fajną sztuczkę zrobił, tak żeby to wszystko łatwo wyszło. Tak jak mówię, odsyłam do filmu, tak linku OZA, jakbyś chciał poznać dokładną tak zasadę myślenia, rozumowania. Ok, więc my potrzebujemy na początek, tak żeby te dane nam się łatwo łączyło za pomocą PowerQuery, połączyć, tak, połączyć kolumnę produkt i ilość, czyli piszemy sobie po prostu równa się, tutaj produkt z komórki A3, ampersand i połączyć jakimś jeszcze dodatkowo ogranicznikiem z ilością. Mi tutaj ostatnio tak podobają się daszki. Dwa, żeby od razu było widać to rozróżnienie, oddzielenie produktu od ilości, czyli jeszcze ampersand i ilość. Zatwierdzamy sobie tą formułę, zaznaczamy tą formułę i komórkę obok i dopiero przeciągamy ją w prawo do końca naszych danych i odpowiednio jeszcze troszeczkę w dół. I jak trafimy tak na wiersz, gdzie są same daszki, to sobie ten wiersz kasujemy, bo tak już poszliśmy za daleko z danymi. Tak, mamy przygotowane to przekształcone dane pod to, co chcemy zrobić. I ponieważ korzystamy z PowerQuery, to PowerQuery najlepiej pobiera dane z Excela w postaci tabeli, więc skopiujemy sobie tutaj nagłówki i zamienimy nasz obszar danych Ctrl T na tabelę. Ma nagłówki, odpowiedni zakres danych zgadza się. Teraz potrzebujemy pobrać tą tabelę do zapytań PowerQuery, czyli ponieważ ja pracuję na Excelu 2010, na 2016, przechodzę na kartę dane i wybieram polecenie z tabeli. Tak, przy wcześniejszych wersjach Excela PowerQuery jest na swojej odrębnej karcie, tak jak u mnie teraz podobnie Power Pivot. Ok, mamy dane z tabeli, przechodzimy do zapytania. I tak, idziemy, dodajemy kolejne kroki. Tak, będziemy potrzebować transponować dane i OS tutaj zwraca uwagę na to, że musimy sobie cofnąć nagłówek do pierwszego wiersza, czyli tutaj przykładowo narzędzia główne, użyj pierwszego wiersza jako nagłówków, rozwijamy sobie i teraz jest użyj nagłówków jako pierwszego rzędu. O to chodzi, tak, mamy te dane, co z nimi robimy? Transponujemy je, czyli tutaj chyba najłatwiej mi znaleźć w karcie przekształć, transponowanie danych. Mamy przetransponowane dane i teraz nie potrzebujemy wierszy z ilością, więc potrzebujemy je odfiltrować. I tu, co jest istotne, na co ja się jeszcze parę razy złapałem, ja często po prostu sobie odznaczam te pozycje, które mnie zainteresują. Ale jak tak zrobimy, to PowerQuery to zapisze, że tak pokaż tylko te produkty. Jakby się tu pojawił kolejny produkt, to on nie byłby uwzględniony w filtrze, dlatego musimy tu zrobić inny rodzaj filtru, filtr tekstu, który nie zawiera. Tak? Chcemy wykrócić wszystkie wiersze z ilością. I pamiętamy, PowerQuery jest tak bardzo case sensitive, zwraca uwagę na wielkość liter, dlatego piszę, tutaj u mnie jest ilość z wielkiej litery. Zatwierdzamy sobie OK. Mamy dane już tak odfiltrowane. Teraz potrzebujemy przestawić, tak wyłączyć przestawienie kolumn, czyli po prostu unpivot data, czyli po polsku to jest anuluj przestawienie innych kolumn, po angielsku unpivot data, tak od tabel przestawny, czyli anulujemy tutaj przestawienie i mamy, już widać, że jesteśmy blisko tego, co chcemy osiągnąć. Ok, tu nie potrzebujemy kolumny z atrybutem, bo tutaj są tylko nazwy kolumn, takie dla nas bezsensowne, więc sobie ją kasujemy. Kolumnę z wartościami potrzebujemy podzielić po naszym ograniczniku, którym sobie dodaliśmy, czyli karta przekształć, podziel kolumny według ogranicznika, jest niestandardowy, niestandardowy jeszcze raz i tutaj akurat teraz dwa daszki. Przy każdym wystąpieniu może zostać, zatwierdzamy sobie OK. Mamy dwie kolumny z informacjami, z danymi, które chcemy. Nie potrzebujemy tylko pustych wierszy, tak tych wierszy, o tutaj akurat wierszy z nulem. Odznaczamy je sobie, nie są nam potrzebne, to po prostu wiersze, tak czasem było mniej danych, czasem więcej danych i dlatego pojawiły się te wiersze, one nam są niepotrzebne, więc sobie je odfiltrowaliśmy, tu już tak możemy w ten sposób zrobić. Więc ok, tutaj patrzymy na wartości, tutaj po prostu nie kolumna wartość, tylko produkt, enter, tu kolumna powinna się nazywać ilość i tu kolumna produkt jest błędny, a jeszcze właśnie specjalnie go zostawiłem, tak, i tu będzie, tak, tu chcemy mieć docelowo sprzedawcę, ale poprawimy sobie już go niemal całego w Excel. Czyli tu będziemy potrzebowali coś zmienić w naszych danych, żeby pojawił się sprzedawca. Czyli mamy sprzedawcę, produkt, ilość. I to jest właśnie dokładnie to, co chcieliśmy uzyskać. No prawie, prawie to, co chcieliśmy uzyskać, więc narzędzia główne, zamknij i załaduj do. Tak, do tabeli w istniejącym arkuszu. Klikamy sobie ikonkę, żeby wybrać docelowe miejsce. Zatwierdzamy sobie OK. I jeszcze raz załaduj. Teraz wczytuje nam Dane, mamy sprzedawcę, produkt, ilość, dokładnie połączone dane z tabelami. Tylko co ja tutaj tak nie dopatrzyłem, tutaj akurat nawet specjalnie, tak zamiast nazw tutaj cały czas powtarzający się produkt, produkt 2 i tak dalej, to powinien mieć, żeby tak mieć sensowne dane, no po prostu nazwiska czy też imiona w moim przykładzie sprzedawców, tak żebyśmy wiedzieli, co tu dokładnie jest. Czyli sobie po prostu szybko skopiuję do tych, o, Ctrl Z, Ctrl V, OK, naszych danych. Skopiowałem sprzedawców, no i chciałbym sobie tu moje zapytanie odświeżyć, czyli najprościej prawym przyciskiem myszy na nie kliknąć i sobie kliknąć odśwież. I niestety jest błąd, tak? Najlepiej jakbym miał tych sprzedawców od razu tu wstawionych, żeby prawidłowo mi odczytywał dane. No ale nie zrobiłem tego, więc muszę zerknąć sobie do PowerQuery, żeby to poprawić, zobaczyć tak, gdzie jest ten błąd. Tak, jak sobie kliknę wcześniejszy krok, o, tu jest jeszcze błąd, tu jest jeszcze błąd i tak, tu nie ma błędu, tak. Mamy informację, szczegóły, brak, tak, brak kolumny produkt. Tak to właśnie ze względu na to, jeśli chodzi o odczytywanie tych danych z informacjami, tu jest krok, który zmienia kolumnę produkt. Jakbyśmy bardzo dobrze my znali PowerQuery, no to moglibyśmy tutaj zmodyfikować zapytanie filtr, ale jest dużo prostsze rozwiązanie. Tu nie potrzebujemy praktycznie zmieniać kroków, typów, więc możemy sobie po prostu skasować ten krok, tak, chcemy go usunąć i już teraz wszystko działa, bo nie ma tej zmiany kolumny produkt, która teraz u nas nie istnieje. I klikamy sobie teraz zamknij i załaduj. I już teraz już są prawidłowi sprzedawcy, prawidłowe produkty i ilość, i te dane już tak dużo prościej możemy analizować. Taka fajna sztuczka od Oza du Soleil. No i ja się też między innymi od niego uczę, jak korzystać z PowerQuery.